Cześć, witam Was po bardzo długiej przerwie. Nie było mnie tutaj pewnie z 5 lat. A niedawno wróciłem z podróży. Nagrałem film, w zasadzie zmontowałem nawet ten film. Moim zdaniem wyszedł całkiem nieźle, no i stwierdziłem, że trochę głupio tak wbić z tym filmem bez przywitania, wbić z tym filmem bez żadnych wyjaśnień. Także postanowiłem nagrać taki filmik wstępny, w którym opowiem nieco, no może nie tyle co się działo przez te 5 lat, gdy mnie nie było, a bardziej chciałbym może nie tyle się usprawiedliwić, a wyjaśnić, co było przyczyną takiego nagłego urwania kanału, pomimo że miałem tam już zapowiedziane kolejne filmy. Byłem w zasadzie w kolejnych podróżach. Chciałem też nieco powiedzieć o planach na przyszłość, co tutaj będzie się działo i powiedzieć też, na ile wracam, na jakich warunkach wracam, a raz wspomnieć, czego możecie się spodziewać w przyszłości, jakich filmów możecie spodziewać się w przyszłości. Zacznijmy od tego, co się stało, że kanał nagle się urwał. Otóż dość paradoksalnie, czy tak dość symbolicznie, kanał zaczął się w Rzymie i w Rzymie się skończył. Otóż zrobiłem cały film z Rzymu. Do nagrania zostało mi zakończenie. Były to moje ostatnie godziny w Rzymie, późny wieczór. Zbierałem się do nagrania zakończenia, no i okazało się, że zostałem okradziony. Straciłem portfel, straciłem dokumenty i jakby wyjaśnienie tej sprawy, pójście na policję i tak dalej stało się priorytetem. I zakończenia filmu nie nagrałem, no i jakoś tak wyszło, że nie nagrałem go już nawet w domu. No i porzuciłem po prostu kanał. I może nawet bym wrócił, ale jeżeli ktoś tam oglądał moje stare filmiki, nie tylko te z podróży, a te bardziej vlogowe, to pewnie widział, może pamięta, że w jednym z odcinków byliśmy w takim moim mieszkanku na wynajem i tam zapowiadałem, że będę chciał kupić jeszcze jedno mieszkanie. No i mieszkanie kupiłem, ale wyszło tak, że nie kupiłem go pod wynajem, a kupiłem je dla siebie. Fundusze po części zapewnił mi tutaj dobrze sprzedany e-book, ale oczywiście musiałem wziąć kredyt. A jaka chwilę później była sytuacja na rynku finansowym, na rynku kredytowym, wszyscy wiemy. Brałem go na bardzo korzystnych warunkach, a w pewnym momencie skończyłem z ratą około 9000 zł miesięcznie. Także no nie była to zbyt wesoła sytuacja i niekoniecznie dawała tutaj przestrzeń na podróżowanie. I tutaj po części dochodzimy już nieco do momentu, dlaczego na ten kanał wracam, czemu jestem tutaj z powrotem. Otóż jak nie robiłem filmów na kanał, to oczywiście miałem za sobą jakieś tam podróże. Nie były to może jakieś spektakularne wyjazdy, ale przewinęło się to kilka czy kilkanaście miast, kilka krajów. I miałem z tym taki problem, że troszkę mi brakuje z tych miejsc wspomnień, więc poniekąd wracam tutaj z takich troszkę egoistycznych pobudek. Wszak ja bardzo <laughs> lubiłem oglądać te swoje stare filmy, czy też lubię dalej oglądać. Wiecie, wracam gdzieś tam z imprezy, jeszcze nie chcę się spać, jestem po paru piwkach. No i siadam, odpalam sobie YouTube'a i wspominam, jak to kiedyś było. Stąd też poniekąd chciałbym wrócić tutaj troszkę dla siebie. Więc też chciałbym robić ten kanał teraz na troszkę innych zasadach. Otóż chciałbym podróżować i robić z podróży filmy, a nie podróżować po to, żeby robić filmy. Być może brzmi to nieco podobnie, ale oczywiście jest tutaj duża różnica.
Wszak na pewno nie będą to takie podróże z taką intensywnością, jak to było kiedyś, a po prostu chciałbym robić filmy z moich wyjazdów, ale poniekąd robić je przy okazji, a nie tak, że moje życie jakby będzie dostosowane pod te filmy, bo oczywiście ostatnio było to fajne, fajnie się podróżowało niemal cały czas, bo jednak te filmy wychodziły z dużą częstotliwością, ale w zasadzie na tym pierwszym etapie, no to wszystko było dostosowane do podróży. Nie zrobiłem na tym jakby wielkich pieniędzy, nie zrobiłem na tym dużych zasięgów, także teraz po prostu chciałbym wrócić na bardziej rozsądnych zasadach, no i robić to po prostu dla siebie. Także teraz co tutaj może się dziać? Na początek będą dwa filmy, będzie film z Amsterdamu i będzie film z Hagi. Później na pewno będzie troszkę przerwy, ale nie będzie to przerwa długa, bo za chwilę lecę do Japonii i stamtąd chciałbym nagrać bardzo dużo filmów. No wyjeżdżam na mniej więcej 3 tygodnie, także siłą rzeczy tego kontentu będzie sporo, bo będzie sporo miejsc, sporo różnych miast, sporo ciekawych miejsc do zobaczenia. Także z tej Japonii pojawi się pewnie z 5, a może i więcej filmów. Przy okazji będę też w Korei, więc oczywiście będzie film też z Korei. I jakby to będzie taki trzon tego mojego powrotu, a później zobaczymy. Na pewno jakieś takie miejskie wypady jeszcze się pojawią, aczkolwiek może w Japonii, gdzie będę kręcił w zasadzie codziennie, wkręcę się w to z powrotem na tyle, by podróżować jeszcze gdzieś dalej, by pojechać gdzieś w wakacje jeszcze w kilka miejsc, być może zrobić takiego kolejnego Eurotripa. Także na pewno teraz te kilka, kilkanaście filmów na pewno się pojawi. Na pewno pojawi się też z dość dużą regularnością. No a co będzie dalej, no to się okaże. Aczkolwiek też nie liczę tutaj na nie wiadomo jaki odzew, nie liczę na nie wiadomo jakie zasięgi, a chciałbym to zrobić po prostu dla siebie, żeby zachować te wspomnienia w tej formie filmowej, no bo w takiej mi po prostu najbardziej one odpowiadały. Także w tym filmie to byłoby już tyle. Tymczasem czekajcie na film z Amsterdamu. Mam już go zmontowanego, także tylko czeka na wrzucenie na kanał. Więc widzimy się w kolejnym epizodzie. Na razie, cześć.